Wprowadzony przez Wojskową Radę Ocalenia Narodowego. W związku z rozwojem sytuacji w Polsce amerykański sekretarz stanu Haig odłożył swój odlot z Brukseli do Izraela i jest w ścisłym kontakcie z rządem amerykańskim, a także z sojusznikami Stanów Zjednoczonych. Przywódca największej francuskiej konfederacji związków zawodowych Force Ouvrière Bergeron skrytykował akcję podjętą przez władze P R L przeciw Solidarności. Szczegóły dziennika. W całym kraju obowiązuje od północy stan wojenny zarządzony przez Wojskową Radę Ocalenia Narodowego. Oznajmił o tym szef P Z P R i premier Jaruzelski w przemówieniu nadanym dziś rano przez Warszawskim. Jaruzelski ujawnił, że powołano taką radę, a także, że wyznaczono komisarzy wojskowych na wszystkich szczeblach administracji państwowej. Publiczne połączenia telefoniczne i teleksowe z Warszawą zostały przerwane wczoraj późnym wieczorem. Korespondenci wschodni podają, że nie można też otrzymać kiedy się organizowała Komisja Krajowa Solidarności. Jaruzelski ujawnił, że internowano pewną liczbę ludzi, jak twierdził, zagrażających bezpieczeństwu państwa. Wśród internowanych, powiedział, są działacze Solidarności i działacze organizacji, które określił jako nielegalne. Podał następnie, że internowano też byłych wysokich funkcjonariuszy partyjnych i odpowiedzialnych za spowodowanie kryzysu w latach siedemdziesiątych, w tym byłego szefa partii Gierka i byłego premiera Jaroszewicza. Internowanych w terminie późniejszym. Szef partii i rządu skrytykował polską Solidarność. Przyznał, że władze wykazywały cierpliwość, ale że związek rzekomo ujawnił swe prawdziwe oblicze w czasie obrad jego kierownictwa w Radomiu i obecnie w Gdańsku. Jaruzelski zarzucił Solidarności, że nie zasiadła do wspólnego stołu obrad na temat porozumienia narodowego. Twierdził też, że istniało jawne dążenie do rozbioru socjalistycznej polskiej państwowości. Szef partii powiedział, że Polska znalazła się na skraju przepaści i należało przeciwstawić się powstałej sytuacji obecnie, kiedy znana jest bliska data masowych demonstracji politycznych, w tym również w centrum Warszawy, w związku z kolejną rocznicą krwawo stłumionego buntu robotniczego w Warszawie w grudniu siedemdziesiątego roku. Nie wolno dopuścić, powiedział Jaruzelski, aby demonstracje siły stały się iskrą, od której, jak twierdził, mogłyby spłonąć cały kraj. Szef partii zapewniał, że nie zmierza do wojskowego systemu dyktatury wojskowej. Dodał, że żadnego z polskich problemów nie można na dłuższą metę rozwiązać przemocą. Jaruzelski powiedział, że władze podtrzymują ideę porozumienia narodowego i twierdził, że szanują wielość poglądów. Dodał też, że doceniają patriotyczne stanowisko Kościoła. Jaruzelski rozpoczął swe przemówienie w sześć godzin po rozpoczęciu Na siedzibę Solidarności w Warszawie. Jaruzelski powiedział, że przepisy specjalnego dekretu przewidują darowanie i puszczenie w niepamięć niektórych przestępstw oraz wykroczeń przeciwko interesom państwa popełnionych przed trzynastego grudnia tego roku. Dodał, nie szukamy odwetu. W zakończeniu swego przemówienia szef partii podkreślił znaczenie sojuszu ze Związkiem Radzieckim i zapewnił, że Polska pozostanie w Układzie Warszawskim. Jaruzelski zaapelował do opinii światowej o zrozumienie dla jego akcji. Powiedział, że zarządzenia w Polsce nie zagrażają nikomu. Mają jeden cel: usunięcie zagrożeń wewnętrznych, a tym samym zapobieżenie niebezpieczeństwu dla pokoju i współpracy międzynarodowej. Jaruzelski zapewnił, że nie będzie powrotu do sytuacji sprzed sierpnia ubiegłego roku i że obecne zarządzenia nadzwyczajne mają na celu ocalenie kraju przed chaosem i zachowanie socjalistycznych przesłanek odnowy. Szef P Z P R zapowiedział kontynuowanie reform, w tym reformy gospodarczej. Radio Warszawskie nadało przed chwilą oświadczenie Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego, w którym zawieszono działalność związków zawodowych. Rozgłośnia Warszawska podała też, że poczynając od dziś wszystkie rozgłośnie radiowe i stacje telewizyjne będą miały scentralizowane programy. Lokalne stacje radiowe i telewizyjne zaprzestaną działalności. Wszystkie transmisje będą oparte na programie centralnym. Tu Rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa. Oto dalszy ciąg wiadomości dziennika radiowego. Silne oddziały specjalne milicji nadal otaczają siedzibę Solidarności w Warszawie. Masowa operacja milicji przeciw siedzibie związku rozpoczęła się o północy, kiedy przed siedzibę zajechało jedenaście ciężarówek z milicjantami wyposażonymi w tarcze ochronne i pałki. Doniesienia agencji zachodnich mówią, że w budynku z budynku wyprowadzono pewną liczbę osób i wywieziono. Z biur Solidarności milicjanci zabrali też dokumenty. Jednym z zatrzymanych ma być Krzysztof Śliwiński, kierownik sekcji zagranicznej Solidarności. Nie ma doniesień, aby w czasie akcji milicyjnej doszło do starć. W czasie akcji w Warszawie główni przywódcy Solidarności znajdowali się w Gdańsku, gdzie obradowała Komisja Krajowa. Zachodni korespondenci podają, że z powodu przerwania cywilnych połączeń telekomunikacyjnych Warszawy z resztą kraju nie mogą połączyć się z Gdańskiem i dowiedzieć się, czy również i tam milicja przeprowadziła akcję przeciw głównej siedzibie Solidarności. Agencja Associated Press przekazała tekst ogłoszonej wczoraj wieczorem w Gdańsku deklaracji N S Z Z Solidarność. W deklaracji wyrażono pełne poparcie dla przyjętego przez prezydium Komisji Krajowej na, na naradzie w Radomiu, stwierdzając, że stało się ono stanowiskiem całego związku, który opowiada się za ogłoszeniem strajku powszechnego w najbliższy dzień roboczy po uchwaleniu przez Sejm ustawy o specjalnych pełnomocnictwach dla rządu. Gdyby Sejm uchwałę tę przyjąć miał w dniu dwudziestego pierwszego grudnia, strajk rozpocząć miałby się Rezolucja głosi, że w wypadku zastosowania przez władze represji wobec załóg zakładów, członkowie Solidarności powinni nie czekać na instrukcje centralnych władz związku, lecz wezwać uczciwej strajkowej. Komisja Krajowa opowiedziała się też za przeprowadzeniem referendum w sprawie zasadniczego problemu oceny i oraz wyborów do ciała ustawodawczego oraz Rad Narodowych. Komisja Krajowa zwróciła się do prezydium o powołanie biura komisarza do spraw proponowanego referendum. Komisarz ten miałby zadanie przygotować referendum w terminie nie późniejszym niż piętnastego lutego przyszłego roku. Ze świata. W związku z rozwojem sytuacji w Polsce amerykański sekretarz stanu Haig odłożył swój odlot z Brukseli do Izraela. Rzecznik Haiga powiedział, że sekretarz stanu jest w kontakcie z członkami administracji amerykańskiej w Waszyngtonie, w tym z wiceprezydentem Bushem, zastępcą sekretarza stanu Clarkiem oraz z ministrem obrony Weinbergerem. Niezależnie od tego Haig wysłał pismo do ministra spraw zagranicznych. Rzecznik amerykański powiedział, że Waszyngton będzie prowadził ścisłe konsultacje ze swymi sojusznikami i że obserwuje dokładnie rozwój sytuacji w Polsce. Francuski minister spraw zagranicznych Cheysson oświadczył, że Francja jest w kontakcie ze swymi sojusznikami w związku z rozwojem sytuacji w Polsce, w szczególności z Wielką Brytanią i R F N. Szef francuskiego M S Z-u powiedział, że wiadomości z Polski nie zaskoczyły go specjalnie, ponieważ były pewne oznaki, iż zanosi się na poważne wydarzenia, kiedy w ubiegłym tygodniu rząd P R L zwrócił się do francuskiego ministra spraw zagranicznych o odłożenie planowanej wizyty w Polsce. Cheysson powiedział, że Francja pragnie, aby Polacy mogli rozwiązać swoje problemy we własnym zakresie. Francuzi, dodał, przyjmują z ulgą fakt, że nie ma śladów interwencji z zewnątrz. Przywódca największej we Francji Konfederacji Związków Zawodowych Force Ouvrière, Bergeron, skrytykował akcję podjętą przez władze P R L przeciw N S Z Z Solidarność. Bergeron powiedział, że wiadomości, jakie nadeszły z Polski, stanowią nowy demonstracyjny dowód, iż nie da się pogodzić wolności i demokracji z jednej strony z komunizmem z drugiej. Na początku tego roku Bergeron przebywał w Gdańsku na zaproszenie Solidarności. W swym dzisiejszym oświadczeniu Bergeron wezwał Francuzów do zademonstrowania masowego poparcia dla Solidarności przez składanie protestów w lokalnych urzędach państwowych, poczynając od jutra. Komitet Wykonawczy innej wielkiej konfederacji związkowej we Francji, Demokratycznej Konfederacji Pracy, zebrał się w Paryżu na nadzwyczajne posiedzenie, aby rozważyć rozwój wydarzeń w Polsce. Przywódcy tej konfederacji utrzymywali również bliskie kontakty z Solidarnością. Na zakończenie dziennika raz jeszcze w skrócie najważniejsze doniesienia. W całym kraju obowiązuje od północy stan wojenny wprowadzony przez Wojskową Radę Ocalenia Narodowego. W związku z rozwojem sytuacji w Polsce amerykański sekretarz stanu Haig Odłożył swój odlot z Brukseli do Izraela. Związku Zawodowych Force Ouvrière Bergeron skrytykował akcję podjętą przez władze P R L przeciw Solidarności. Podaliśmy dziennik radiowy. Tu rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.